Konfident! Kto to jest konfident? <gasps> Pauli! Konfident! Szotujcie to!
Sobie takie coś, widzowie. Kozackie to jest. Bo to działa jak fidget spinner. I jeszcze mięśnie. Mięśnie palców w Decathlonie.
Ale miała, miała. A ty miałeś?
Ja miałem tą przeklętą papugę. Znaczy kochałem ją, ale zero pożytku z niej było. Siedziała w klatce cały dzień i darła pizdę. Co, zły jest TikTok? Zobaczcie, gdzie jest test magii?
Eluwina Puzoniary. Dzisiaj teścik Doritos Barbecue pychotka. W środku tak wygląda. Troszeczkę mało, ale co zrobić do przeżycia, tak? Uwaga, testuję. Mmm, smak goloneczki. Pychotka. Witajcie kochani. Dzisiaj test żuru białego. W środku wygląda tak. Uwaga, testuję. Mmm, moja cena to pięć na dziesięć. Bardzo smaczny, pyszny, taka zupka domowa. Yy, pozdrawiam. Witajcie kochani.
<clears throat> No, także wy szanujcie TikToka, bo tam są wspaniali twórcy.
Mam jakoś, ale... Zabieram. Spałem jakoś.
Żałosne.
Tak. Gdzie jest ta broń? No gdzie jest ta broń? No kurwa, co jest? Nie mogę broni podnieść, która, nie wiem, powinna leżeć pode mną. O co, o co tu chodzi w ogóle?
Ścierkę lepiej? Zęba zębami! Wiesz, ile te zęby kosztowały? Posrało. Ruchem obrotowym do góry. Uuu, dobra, <laughs> jest dymek, żeby nie było. Widzicie? O, już zniknął dym. <laughs> Ale aż mi ten w uchu tak dudnił.
Konfident! Kto to jest konfident? <gasps> Pauli! Konfident! Szotujcie to!
Dostał taką to?
Tak!
Pe pewny siebie mam, ale...
Konfident jest napisane.
Mm.
Kiedyś ugryzłem kanapkę z pomidorem, miałem, nie wiem, z sześć lat i w przedpokoju się zżygałem u rodziców. To jak dzisiaj pamiętam, świeciło słońce, miałem, od, miałem otworzone okno w pokoju, żaluzja była podciągnięta, szedłem po dywaniku i się zżygałem. Mam ten obraz przed oczami, kurwa, totalnie pamiętam, jak to wszystko wyglądało tego dnia. Dużo osób ma, tak? No ja już tak nie mam, nie? Mogę wam zakręcić. Tak, tak wiecie, na siedząco. O kurwa. Nice? <laughs> O, ale wiecie, czego nie potrafię? Zobaczcie, umiem się tak złapać z jednej strony. Czekajcie. Z jednej strony się umiem tak złapać. A z drugiej, kurwa? Co jest, kurwa? Przecież tak samo robię, nie? Ale... Nie ma opcji. Nie... Nie złapię się. Nie mam pojęcia.
Już
No co jest, kurwa?
Że chłop! Na mainie macie jednego plecy.
sto lat tą sokso. Żeby dziwki robiły loda i stara nie narzekała, że głośno w pokoju se grasz.
Nice?
Proszę przypierdol Sajona.
Dzięki woda nałęczowianka za suba. Przypierdol Sajona. Kurwa, mikrofon mi się wyjebał.
Ile masz tych mini? Ja mam cztery.
No to...
Leży! Leży! Kurwa, w głowę dostał! Ja pierdolę! Jakie...
Kolaps.
O!
Strzałeś kiedyś z balkonu? Kurwa. Pewnie, że tak. Bo zawsze się bałem, że opuszczam delikatnie balkon, to zawsze troszeczkę z kapelusza skórę odwijałem, żeby skóra nie blokowała strumienia. Na obciągniętym chuju już się sika najdalej.
Wchodzę po schodach jak top, top, top. O, czeka mnie frysztuk. Nie szukam promo u ludków. Nie trzeba promo jak lub trop. O, bluzę mam za pięć kół, ale nie po to, by podać.